Kasia to aktywna trzydziestosiedmiolatka, która bardzo chciałaby odmłodzić swoją twarz, pozbyć się pierwszych zmarszczek i cieni pod oczami. Doktor Adam Gumkowski to doświadczony specjalista chirurgii kosmetycznej, który postara się spełnić marzenie Kasi o młodszym wyglądzie twarzy. Tuż przed zabiegiem Kasia jest wyjątkowo zrelaksowana.
Mam takie przekonanie, że się zaraz wydarzy dla mnie coś dobrego. No jak wydarzy się coś dobrego, no to nie ma się czym chyba denerwować.
Narysuję Pani na buźce to, co będę miał do, do zrobienia.
Dobrze.
W tym momencie pod oczami, oprócz cieni, ma Pani depresję.
Mhm.
Ma Pani niewielkie depresje w związku z wiekiem.
Doktor dokładnie wyjaśnił, na czym będzie polegał microlipofiling. W zaznaczone miejsca wstrzyknięte zostaną porcje tkanki tłuszczowej, która wcześniej była pobrana z biodra pacjentki. Przy miejscowym znieczuleniu transfer jest bezbolesny. Teraz potrzebny jest czas, aby twarz Kasi wygoiła się.
Mhm. O, widzę, że jestem mocno spuchnięta na razie.
Troszeczkę, bardzo delikatnie, jeszcze troszeczkę ułożę.
Aha.
Zwłaszcza pod oczami. Zabieg transferu tkanki tłuszczowej jest zabiegiem bardzo bezpiecznym. Około pięćdziesiąt procent komórek, czyli około pięćdziesiąt procent przeszczepionej tkanki ulega wgojeniu.
Po miesiącu na twarzy Kasi nie ma śladu po zabiegu. Kobieta wygląda kwitnąco i tak też się czuje.
Zdecydowanie lepiej się czuję. Po prostu patrzę do lustra i moja buzia jest, moja twarz jest wypoczęta. I o taki efekt mi chodziło, więc jestem bardzo zadowolona.
Pani Kasiu, zobacz, jak tam Pani wygląda tak naprawdę.
Dobrze.
Jakby Pani przestała się uśmiechać przez sekundę. Dobrze, linia żuchwy jest bardzo ładna.
Mhm.
Pod oczami, pod oczami też jest super, nie?
No, znakomicie pod oczami.
Dołu właściwie Pani już w ogóle nie ma.
Mhm.
Cienie też się troszeczkę wyprostowały. Zdecydowanie zmieniła się na plus. Zdecydowanie, ta buźka jest zupełnie inna. To jest zupełnie inna kobieta. Z buzi, która generalnie była lekko smutną buzią, ona w tej chwili jest taka bardziej jakby wyeksponowana. Zabieg przeszczepienia tkanki tłuszczowej, czyli tak zwany microlipofiling, jest zabiegiem bardzo drobnym, a efekt zabiegu jest, tak jak widać, zresztą spektakularny.
Ja chciałam trochę więcej, doktor trochę mnie stopował, ale z, dzisiaj mogę powiedzieć, że warto było zaufać, bo faktycznie te efekty, które są, są duże, ale z drugiej strony są na tyle delikatne, że nie są aż tak widoczne. Czyli ktoś, kto mnie zna, a kto mnie ogląda w tej chwili, mówi, że świetnie wyglądam, że moja buzia jest wypoczęta, ale nie ma podejrzeń, co robiłaś.